Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku kupię sobie skina Mroczna Wróżka Janet oraz wbiję tym skinem czterdzieści pięć tysięcy pucharków oraz otworzę mitycznego Stardropa właśnie po wbiciu tych czterdziestu pięciu tysięcy pucharków. Ale oczywiście zanim to wszystko, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu pucharki, a ja przypnę wam serduszko. A więc jak widzicie, ja jestem na moim koncie w Brawl Stars, no i przechodzę sobie, słuchajcie, do sklepu, także klikam sobie właśnie w sklep, już jestem w sklepie i słuchajcie, pora na kupienie skina Mroczna Wróżka Janet. Jak widzicie, mamy tutaj właśnie taką oto ofertę specjalną na tego oto skina. Mamy tutaj właśnie przecenę ze stu czterdziestu dziewięciu gemów na trzydzieści dziewięć gemów, także myślę, że nie ma co przedłużać, a więc tutaj klikam, potwierdzam zakup. No i widzicie, w tym momencie właśnie mamy tutaj animację odblokowywania tego oto skina Mroczna Wróżka Janet, także właśnie tak ten skin wygląda. Klikamy sobie oczywiście, słuchajcie, dalej, bo do tego skina mamy również taką oto ikonę gracza oraz taką oto emotkę, więc tak to właśnie tutaj wygląda. No i słuchajcie, jeśli chodzi w sumie o moje skiny do Janet, no to ja mam, słuchajcie, to już wam pokażę, e, tak naprawdę em, w tym momencie pierwszego oto skina do Janet zakupionego i jest, słuchajcie, właśnie ten oto skin, także słuchajcie, ja go sobie wybieram. No i skoro to jest mój pierwszy skin do Janet, no i skoro go kupiłem, no to pora tego skina przetestować, także widzimy się oczywiście w grze. A więc jak widzicie, ja już właśnie jestem w mojej e, pierwszej grze tym oto skinem do Janet, także słuchajcie, na początku zniszczę sobie tutaj, słuchajcie, te oto skrzynki, żeby mieć power cubesy, e, także okej, w tym momencie właśnie sobie je niszczę. E, no i dobra, mam już w tym momencie o właśnie zebrane dwa power cubesy, dwie osoby już, co ciekawe, zginęły, także całkiem szybko. E, mamy tutaj mm, pozostałych zadymiarzy e, ośmiu, no i słuchajcie, tam w tym momencie Shelly się nie rusza, nie wiem, co ta Shelly robi, ale słuchajcie, no dobra, w tym momencie właśnie ją pokonałem, także mam pierwszą osobę pokonaną tym oto skinem do Janet, tam jest, słuchajcie, również Kruk. Eee, no i słuchajcie, on ma dwa power cubesy, ja mam trzy i słuchajcie, myślę, że skoro tutaj widzę po lewej stronie skrzynki, no to warto byłoby po nie właśnie w tym momencie pójść. E, w tym momencie właśnie sobie spróbuję tutaj zniszczyć, ale spróbuję też pokonać tego kruka, zobaczymy, czy to się uda, no słuchajcie, niestety nie, on mi, słuchajcie, tutaj e, uciekł, więc myślę, że mogę sobie tutaj spróbować właśnie zniszczyć te skrzynki już do końca. W ogóle bardzo dużo skrzynek tutaj jest, nikt nie niszczy tych skrzynek, e, nie wiem dlaczego. E, no ale dobra, słuchajcie, tutaj muszę się teraz podleczyć, bo trochę e, straciłem właśnie w tym momencie H P. E, dobra, tutaj mamy, słuchajcie, kolejną skrzynkę, ale mamy też tam przeciwników w tym momencie, więc ja sobie może nabiję, słuchajcie, ulta, bo ten ult mógłby się tutaj e, oczywiście e, no przydać e, w jakiejś sytuacji później, także słuchajcie, warto mieć tego ulta nabitego, w tym momencie właśnie już tego ulta mam. Trzy osoby już pozostały w grze, także okej, zostałem ja, Surge oraz Piper, no i najprawdopodobniej ten Surge wygra, no ale zobaczymy, e, miejmy nadzieję, że uda się pokonać tą Piper, bo w tym momencie, o właśnie mi się udało pokonać, no i w tym momencie zobaczmy, czy uda mi się pokonać Surge'a, odpalę w tym momencie ulta i zobaczmy, czy uda mi się go pokonać, czy będzie pierwsze miejsce, tak jest, mamy pierwsze miejsce. A więc jak widzicie, ja jestem w kolejnej gierce skinem Mroczna Wróżka Janet, no i słuchajcie, jak widzicie, jestem właśnie na innej mapie, no i słuchajcie, dlaczego jestem na innej mapie? No dlatego, że słuchajcie, ogólnie jestem już tutaj tak naprawdę kolejnego dnia, e, jest to kolejny dzień, właśnie dzień po tym, jak kupiłem tego skina. No i słuchajcie, wbijam sobie te czterdzieści pięć tysięcy pucharków właśnie tym oto skinem. W międzyczasie oczywiście grałem też tym skinem i wbijałem te pucharki tylko i wyłącznie tym skinem yy, od momentu, yy, odkąd właśnie kupiłem tego skina, to gram tylko i wyłącznie tą Janet i tym skinem, yy, żeby właśnie wbić te pucharki yy, właśnie no tym skinem po prostu.
No i słuchajcie, tu też brakuje mi naprawdę niewiele do bicia tych czterdziestu pięciu tysięcy pucharków, także dlatego no tych gierek poprzednich nie widzieliście, żeby ten odcinek nie trwał jakoś bardzo długo. Ehm, dlatego słuchajcie, tutaj jako że już niewiele brakuje, no to myślę, że e, te gierki warto tutaj oczywiście już na filmie pokazać, no bo już naprawdę no niewiele brakuje do wbicia tych czterdziestu pięciu tysięcy, więc tutaj oczywiście teraz się postaram, żeby no zdobywać te pucharki i żeby już te czterdzieści pięć tysięcy pucharków jak najszybciej właśnie tym skinem Mroczna Wróżka Janet wbić. Także słuchajcie, tam widzę, że ktoś jest, nie wiem, co ta osoba robi, jest to, słuchajcie, Cordelius. Okej, w tym momencie go właśnie pokonałem. Sześć osób pozostało właśnie w tej oto gierce, także okej. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. Okej, tutaj nikogo nie ma, tam też nikogo, słuchajcie, nie ma, tam raczej też nie, ale tam jak widzicie jest Sandy, ogólnie po lewej stronie. On ma trzy percubesy, ja mam cztery, także mam o jednego więcej. Mm, Okej, tam też, słuchajcie, jest na dole Kieł, który ma pięć percubesów, ale został on właśnie pokonany przez Tarę, więc cztery osoby już pozostały. No i dobra, w tym momencie Tara używa ulta właśnie, Sandy został również pokonany, trzy osoby pozostały. Jestem na pewno tutaj ja, Tara, no i jeszcze ktoś. Nie wiem dokładnie, kto pozostał jeszcze. Okej, już widzę, że jest to Pearl, widzę to po jego atakach. A więc jak widzicie, zostały trzy osoby. E, tutaj mamy właśnie e, cztery percubesy w tym momencie. No i słuchajcie, zobaczmy, jak to się tutaj zakończy. E, w tym momencie właśnie tutaj, jak widzicie, atakuje innych graczy. E, no i dobra, trzy osoby pozostały, jak widzicie tam, no nie atakują się ci inni gracze, ale dobra, jak widzicie w tym momencie właśnie już się troszeczkę przeatakowali, w tym momencie tutaj właśnie zostały już dwie osoby, no i zobaczmy, teraz atakuje tą Tarę, użyję sobie, słuchajcie, ulta i zobaczmy, czy uda mi się w tym momencie pokonać. Tak jest, udało się pokonać i mamy pierwsze miejsce. A więc jak widzicie, ja jestem właśnie już w kolejnej gierce tym oto skinem do Janet, no i słuchajcie, oczywiście wbijam sobie też czterdzieści pięć tysięcy pucharków dalej, dalej się o nią oczywiście muszę tutaj starać. W tym momencie najprawdopodobniej uda mi się pokonać Dynamike'a, tak jest, właśnie mi się go udało pokonać. No ogólnie w tej gierce zostały już pokonane dwie osoby, bo jak widzicie zostało ośmiu graczy właśnie w tej grze. Tam słuchajcie mamy Hanka w tym momencie, jak widzicie. Jest też tutaj również Bibi, którą w tym momencie atakuje Nita. No i słuchajcie, też jest tutaj El Primo, którego w tym momencie atakuje ja, no i udało się go pokonać. Co prawda pokonał go Hank, no ale został on pokonany. Ja w tym momencie tutaj, słuchajcie, no sobie użyję ulta, żeby przemieścić się w inne miejsce. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj już tak naprawdę no w kompletnie innym miejscu, bo jesteśmy po prawej stronie i bardziej na dole mapy. Cztery osoby już pozostały, także całkiem okej. Gram oczywiście sobie, słuchajcie, tutaj dalej, jak widzicie na górze jest Bibi. No i tutaj spróbuję ją przeatakować, chociaż jak widzicie ona się chowa w tym momencie za murkiem. Tam mamy też na górze, słuchajcie, Hanka. Cały czas cztery osoby ogólnie pozostały. No i dobra, spróbujmy sobie tutaj, słuchajcie, naładować chociaż ulta, no zobaczymy, czy się uda. No słuchajcie, w tym momencie Bibi została pokonana, jak widzicie ten Hank jest całkiem tutaj mocny, no ma on aż dziewięć percubesów i prawie mnie pokonał. Zostało mi tylko dziewięćdziesiąt dziewięć H P.
No i będę musiał tutaj chyba użyć ulta, żeby właśnie od niego sobie uciec, więc słuchajcie, w tym momencie sobie yy, właśnie yy, to robię, no i zobaczmy, kto tutaj jeszcze jest, no bo nie wiem, kto tutaj pozostał. Okej, jest tutaj, słuchajcie, Shelly, no i no nie udało się jej pokonać i mam trzecie miejsce. A więc jak widzicie, ja już jestem w kolejnej gierce, tym oto skinem Mroczna Wróżka Janet, no i słuchajcie, na początku oczywiście tutaj pójdę sobie zniszczyć skrzynkę i zebrać Power Cubesa. Także okej, okay. Już pierwsza osoba w ogóle, co ciekawe, zginęła, także całkiem szybko. E, W tym momencie tutaj już mam właśnie tego pierwszego Power Cubesa zebranego. W tym momencie jest, jak widzicie, tutaj też inny gracz, który próbuje sobie Berrym zebrać tego Power Cubesa, właśnie, który był na dole ze skrzynki, no i właśnie mu się to udało zrobić. Ale słuchajcie, tutaj też jest kolejna skrzynka, którą myślę, że no uda mi się w tym momencie właśnie zniszczyć. Okej, właśnie to zrobiłem, no ale jak widzicie, Otis również mnie atakuje, więc trzeba na to na pewno uważać. Dwie osoby już odpadły, także pozostało w grze ośmiu graczy. No i w tym momencie w sumie no za bardzo nie mam co zrobić. Tak naprawdę jeszcze nikogo tutaj nie zaatakowałem, więc w ogóle nie mam nawet chociaż trochę nabitego ulta. No ale okej, w tym momencie może mi się uda kogoś zaatakować, no niestety nie, bo jak widzicie, ten Otis tutaj uniknął mojego ataku, no ale kolejna osoba zginęła, także nawet jeszcze kolejna osoba, więc już nawet jeszcze kolejna, co się dzieje, słuchajcie, teraz kilka osób zginęło w bardzo szybkim e, tempie. No i zostało już pięciu graczy w tym momencie. Jak widzicie, ja tak naprawdę nikogo jeszcze do tej pory nie zaatakowałem, nikogo tutaj za bardzo nie widzę. No ale słuchajcie, teraz już widzę tam na pewno Rico, ale ja też mam dwa Power Cubesy, także no nie jest to zbytnio dużo. No i problem jest też taki, że ja nie mam naładowanego ulta właśnie, a ten ult mógłby się jak najbardziej przydać właśnie. Pięciu graczy pozostało, także no nie wiem tak naprawdę, kto tutaj jeszcze został oprócz tego Rico, najprawdopodobniej Otis, no właśnie, jest tutaj Otis i on niestety mnie w tym momencie pokonał i mam piąte miejsce. A więc ja już jestem w kolejnej grze, no i słuchajcie, oczywiście gram sobie dalej i dalej próbuję wbić też czterdzieści pięć tysięcy pucharków. Jak widzicie, tutaj mamy na starcie już Amber obok mnie, tak naprawdę. Chociaż jest ona tak naprawdę za ścianą w sumie. Pierwsza osoba już została pokonana, Mortis pokonał właśnie Jessie, także okej. Okay. W tym momencie kolejna osoba została pokonana, Miko pokonał Miko, co ciekawe, także no dobra, dwie osoby już zginęły. No i w tym momencie mam niestety tylko jednego Power Cubesa, także no nie jest to zbytnio dużo, wypadałoby mieć tutaj więcej. Jak widzicie, jest tam Sandy, który no blokuje mi tak naprawdę dostęp do tych skrzynek, abym sobie mógł zebrać właśnie Power Cubesy kolejne, chociaż ja, słuchajcie, w tym momencie całkiem mocno go też przeatakowałem, ale on się najprawdopodobniej za chwilę podleczy, no dokładnie, on już, słuchajcie, w tym momencie ucieka. W tym momencie zaatakowałem również Edgara, ale ogólnie no zwróćcie uwagę, że mamy tutaj naprawdę mocnych graczy pod względem Power Cubesów, bo no tam inni gracze mają osiem Power Cubesów, na przykład Edgar ma pięć Power Cubesów, także naprawdę dużo, ja niestety mam tylko jednego, więc no nie najlepiej.
E, tutaj to wygląda, jeśli chodzi o Power Cubesy, no ale e, miejmy nadzieję, że uda się tutaj zająć jakieś dobre miejsce, e, bo tutaj jak widzicie, no e, różnie to wygląda. E, I z tymi Power Cubesami, no tak średnio tutaj ta sytuacja właśnie też wygląda. E, w tym momencie, słuchajcie, no Miko pokonał e, właśnie Max, więc okej. Okay. Kolejna osoba odpadła. Jak widzicie, tam mamy Lolę, która ma dwa Power Cubesy. No nie jest to za dużo, ale w tym momencie tutaj, słuchajcie, jest również Miko. E, Jest tutaj również Miko, e, który, słuchajcie, no tutaj ma też cztery Power Cubesy, więc zdecydowanie więcej niż ja. Em, No i pięciu graczy ogólnie pozostało w tym momencie. E, W tym oczywiście, e, no właśnie ja. No i miejmy nadzieję, że tutaj uda się zająć naprawdę jakieś dobre miejsce. Na razie mamy na pewno no minimum piąte miejsce, no ale tutaj liczę oczywiście na jakieś dużo, dużo lepsze miejsce niż piąte. E, W tym momencie jest tam, słuchajcie, również Lola, którą no atakuje, ale no ona też atakuje mnie. No i prawie udało ją się pokonać, ale jak widzicie, no niewiele zabrakło, żeby właśnie została ona w tym momencie pokonana, ale może pokona ją za chwilę Miko, więc zobaczmy, czy tak się stanie. Uwaga, Miko właśnie tutaj ją atakuje i została ta Lola pokonana właśnie przez tego Miko. No i w tym momencie mamy wielkie starcie, no i tutaj najprawdopodobniej Miko już ze mną wygra. Ja w tym momencie sobie użyję jeszcze ulta, ale raczej no niewiele mi to da, e, więc tutaj jak widzicie, no ten Miko najprawdopodobniej sobie wygra, e, więc okej, no ale mam przynajmniej drugie miejsce. No jak widzicie, dzięki temu wbiłem sobie właśnie czterdzieści pięć tysięcy pucharków, a nawet jeden pucharek więcej niż te czterdzieści pięć tysięcy, także mam już nawet ponad czterdzieści pięć tysięcy pucharków e, wbite. No i słuchajcie, myślę, że jako że właśnie już sobie wbiłem te czterdzieści pięć tysięcy pucharków, no to mogę sobie otworzyć mitycznego Stardropa, także oczywiście klikam, no i zobaczmy, co tutaj z tego Stardropa wypadnie, także nie przedłużam i uwaga, zobaczmy, mamy tutaj co? No mamy tutaj punkt mocy dla dowolnego zadymiarza, także no zdecydowanie mogło być tutaj no lepsze trafienie z tego Stardropa, no ale słuchajcie, przynajmniej wbiłem te czterdzieści pięć tysięcy pucharków skinem Mroczna Wróżka Janet, oczywiście kupiłem sobie tego skina, no i w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, no w tym filmie to już by było właśnie na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!